Wszystko, co nas otacza, zbudowane jest z atomów. Dzięki chemii wiemy, czym oddychamy, co daje nam życie i energię. Wiemy, jakich substancji unikać, co jest dla nas groźne lub wprost przeciwnie, potrzebne. Ta nauka pokazuje, że wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, jedynie dawka o tym decyduje. To chemia leczy, żywi, ubiera i broni. Masz marzenia dotyczące poznania świata w cząsteczkach? My pomożemy zmienić je w rzeczywistość.